Dzień dobry. Eee, Dzisiaj chciałbym przedstawić prezentację o Galileuszu. Eee, Dobrze, a więc zaczynajmy bez zbędnego przedłużania. Eee, tak. Eee, dobrze. Eee, Galileusz, a w zasadzie Galileo, e, przyszedł na świat w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym w Pizie e, we Włoszech. Pochodził e, z niezbyt zamożnej rodziny. Jego ojciec był muzykiem i kupcem. E, Gdy Galileusz też był e, bardzo małym chłopcem, e, to jego rodzina przeprowadziła się do Florencji i w tamtej klasztornej, w, w tamtejszej klasztornej e, szkole jezuitów uczył się Galileusz właśnie. Pod wpływem atmosfery klasz-, e, klasztornej e, jako młody chłopiec wstąpił do zakonu, jednak w wieku piętnastu lat musiał na wniosek ojca porzucić życie zakonne. Następnie w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym podjął studia na Wydziale Medycy-, mm, Medycznym Uniwersytetu w Pizie. Niestety nie przewijał, e, żadnych zainteresował w, w, zainteresowań w tym kierunku. E, poza tym jeszcze nie był powszechnie, powszechnie lubiany wśród, e, innych jakby uczniów, studentów, e, i uchodził za takiego człowieka konfliktowego dosyć. E, po jakimś czasie jego zainteresowania zwróciły się w kierunku matematyki, e, jednak nie ukończył on studiów. No, przepraszam. E, w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym porzucił naukę i zamieszkał we Florencji. Tam zajął posadę nauczyciela. Mieszkał tam do, e, e, dopóki żył jego ojciec. Gdy zmarł, Galileusz decy-, e, zadecydował o powrocie do, e, Padwy. Miało to miejsce w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim. Tam również rozpoczął nauczanie. Nigdy nie założył rodziny z konkubią, e, z ka-, z konkubiną. E, miał kilka nieślubnych dzieci. Matka Galileusza do końca życia nie mogła się pogodzić z, e, takim postępowaniem syna, jednak nie miała na to wpływu. E, tak, dobrze. Galileusz był człowiekiem niezwykle inteligentnym i twórczym. Uchodził za autora wielu wynalazków i rozpraw naukowych. Z dziedziny filozofii i astronomii pierwsza z prac Galileusza dotyczyła dynamiki ruchu. Analizując, e, tą pracę, dostrzega się w nieufności, z jaką, e, uczony pochodził do założenia wyprowadzonych przez naukę scholastyczną. E, mianowicie Arystoteles twierdził, że aby doszło do ruchu jakiegoś przedmiotu, e, to najpierw musi istnieć stałe źródło tego ruchu. E, Galileusz szybko doszedł do, do wniosku tego, że może być to twierdzenie nieprawdziwe, e, i zająć, zajął się głębszym badaniem, mm, tego zagadnienia.
Wydaje się, że punktem wyjścia do rozważań Galileusza były obserwacje pocisków prowadzone przez balistyków. Wysunięty przez nich wniosek, wniosek mówił, że pocisk porusza się w taki sposób, jakby na jego ruch oddziaływała Ziemia. Wtedy Galileusz rozpoczy, rozpoczął własne obserwacje. Do tego celu wykorzystywał dwa proste eksponaty, a mianowicie kulkę i stół. Zauważył wtedy różnicę w torbach obu ciał, czyli kulki i pocisku. No i rezultaty tych doświadczeń pozwoliły mu na sformułowanie prawa swobodnego spadania ciał. I miało to miejsce w roku tysiąc sześćset drugim. Początek kolejnego etapu naukowej działalności Galileusza przypadła na rok tysiąc sześćset dziewiąty. Wtedy to do naukowca dotarła informacja e, dotycząca e, zbudowania pierwszej lunety. Galileusz wziął się za budowę własnej lunety. Miała ona aż ty- tysiąckrotne powiększenie. Od tego momentu zajął się obserwacjami astronomicznymi. Szczególnym e, zainteresowaniem obdarzył Księżyc. Odkrył, e, jak bardzo zróżnicowana jest powierzchnia Księżyca. Eee... No i wśród elementów ukształtowania powierzchni Galileusz wyróżnił góry i doliny. Tym samym e, upadł pogląd o do, doskonałości budowy ciał niebieskich. E, przedmiotem jego obserwacji była także Droga Mleczna. Mianowicie okazało się, że w jej skład wchodzi dużo więcej gwiazd niż po, początkowo e, sądzono. Szczególnie ważne wydawało się odkrycie przez Galileusza obiektów, które obiegały Jowisza. Jowisza. Galileusz nazywał je księżycami Jowisza, które krążą wokół planety, tak jak to wygląda w Układzie Słonecznym. Te obserwacje zapoczątkowały szereg kolejnych odkryć w roku tysiąc sześćset jedenastym. Galileusz swoimi poglądami naraził się na konflikt z Kościołem katolickim. Natomiast niedługo potem patronem uczonego został książę Toskanii. Galileusz objął funkcję naczelnego matematyka i filozofa w roku tysiąc sześćset dwunastym. Wydawał kolejne dzieło, w tym razem traktujące o hydrostatyce. Dobrze, dalej. Po śmierci patrona naukowca jego los stał się bardzo niepewny. Po jakimś czasie Galileuszowi pozwo- pozwolono na, na analizę teorii geocentrycznej i heliocentrycznej. Miał on jednak w podsumowaniu wyciągnąć właściwe wnioski. I tak właśnie doszło do powstania w tysiąc sześćset dwudziestym trzecim roku dialogu o, D W, D, o najważniejszych układach świata, Ptolemeteuszowym i Kopernikowskim. Podobnie jak i poprzednie dzieła, tak i to cieszyło się dużym powodzeniem.
Eee, a i do tego jeszcze, eee, znaczy jednak w, w, do tego slajdu, eee, po upływie pół roku mm, od publikacji dzieła dostało się ono pod sąd inkwizycji i e, tym sposobem doprowadzono do zakazu e, jego rozpowszechniania, a sam autor, czyli Galileusz, Galileusz był przetrzymywany w Rzymie. Galileuszowi zarzuca, ża, zarzucano przede wszystkim lekceważące podejście do ostrzeżeń Kościoła z roku tysiąc dziewięćset szesnastego. Po śmierci patrona naukowca jego los stał się bardzo niepewny. Po jakimś czasie Galileuszowi pozwolono na analizę teorii geliocentrycznej i heliocentrycznej. Miał on jednak, e, miał on jednak w podsumowaniu wyciągnąć właściwe wnioski. I tak właśnie doszło do... A. E, dobrze, też było. Skończyło się na tym, że dzieło, e, że dzieło Galileusza zostało wpisane do indeksu ksiąg zakazanych, po czym spalone na stosie. Galileusz, któremu groziły tortury, a nawet śmierć, został jednak tylko publicznie upokorzony i skazany na więzienie. To jednak nie ostudziło twórczego zapału Galileusza. Kolejne swoje dzieło opublikował już w roku tysiąc sześćset trzydziestym czwartym. Nosiło ono tytuł Dialogi i dowodzenia matematyczne z zakresu dwóch nowych umiejętności. E, tymczasem w roku tysiąc, e, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym w kierunku Jowisza została wystrzelona sonda Galileo. Po raz pierwszy wtedy dzięki niej świat zobaczył zdjęcia księżyców Jowisza odkryć przez Galileusza. Tak więc swoimi odkryciami przerósł swoją epokę. Dzięki temu wpływ na pracę i odkrycia naukowe tych trzystu pięćdziesięciu lat mm, jest nie do prze, prze, yy, przecenienia. Według opinii Aleksandra Cory nauka najbardziej skorzystała na jego konsumpcjach filozoficznych i teoretycznych. Ostatnim odkryciem Galileusza była libracja Księżyca. Tymczasem, mimo że zakaz- zakazany, a może właściwie dzięki temu dialogowi stał się bardzo popularny w wielu krajach europejskich. W ostatnich listach będących przejawem kpin naukowca twierdzi, twierdzi on, że jest zwolni- zwolennikiem fizyki a- Arystotelosole, Arystoteles, <laughs> kurczę, Arystotelesowskiej. Yy, yy, do kanonu nauki weszły cztery zasady metodologiczne, które mówią o tym, w jaki sposób należy podchodzić do zagadnień przyrodniczych. Twierdził, że należy opierać się przede wszystkim na obserwa- obserwacjach doświadczalnych, próbując następnie podejścia do matematycznego. Tym samym opowiadał się przeciwko wszelkim spekulacjom dotyczącym zagadnień przyrodniczych, bez uprzedniego sprawdzenia doświadczalnego.
Galileusz cierpiał na zaćmę, której konsekwencją była utrata wzroku. Śmierć naukowca nastąpiła w roku tysiąc sześćset czterdziestym drugim. Dopiero w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku papież Jan Paweł drugi przyznał, że Kościół popełnił błąd, potępiając Galileusza. Tymczasem w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym w kierunku Jowisza została wystrzelona sonda Galileo. Po raz pierwszy wtedy dzięki niej świat zobaczył zdjęcia księżyców Jowisza odkrytych przez Galileusza. Do kanonu nauki weszły cztery zasady meteorologiczne, które mówią o tym, w jaki sposób należy podchodzić do zagadnień przyrodniczych. Twierdził, że należy opierać się przede wszystkim na obs- obserwacjach doświadczalnych, próbując następnie podejścia matematycznego. Tym samym opowiadał się, opowiadał się przeciwko wszelkim spekulacjom dotyczącym zagadnień przyrodniczych, bez uprzedzonego sprawdzenia doświadczalnego. A i na koniec, mimo tego, że śmierć naukowca, od śmierci naukowca upłynęło bardzo dużo lat, e, wdzięcznym tematem badań i rozważań wielu historyków nauki. E, dzięki jego charyzmie i darowi przekonywania niewątpliwie przyczynił się on do uznania teorii e, kopernikowskiej jako jedynej i prawdziwej zresztą. Zdawał sobie sprawę, jakie skutki oczywiście będą miały jego odkrycia, które znacznie wyprzedzały panujące wówczas poglądy. Był przy tym człowiekiem odważnym i, i wiedzącym. Także dziękuję za prezentację. Pozdrawiam.